Chociaż logo jest tylko częścią identyfikacji wizualnej, czy patrząc szerzej brandingu, niewątpliwie jest najbardziej rozpoznawalnym jej elementem. Jak więc zaprojektować logo, które zachwyca i przyciąga klientów? Opowiem Ci o tym w tym odcinku. Cześć! Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka. Dowiesz się z niego, dlaczego dopasowana oprawa wizualna będzie wsparciem dla Twojego biznesu i jak może zwiększyć jego wartość. Dam Ci praktyczne wskazówki, jak przygotować się do współpracy z grafikiem, aby nie zwariować, nie stracić czasu i pieniędzy, a otrzymać idealny projekt. Bo mocno wierzę, że przy dobrej współpracy obu stron mogą powstać nadzwyczajne koncepcje, które sprawią, że Twoja marka stanie się silna graficznie. Zapraszam do słuchania. Sylwia Sitkiewicz. Chociaż branding to cały szereg elementów i czynności, które składają się na moc i siłę marki, to logo jest jedną z pierwszych rzeczy, z którymi styka się Twój klient. Nawet wtedy, gdy zainteresuje go coś innego, ulotka, fit na Instagramie czy smakowity zapach z Twojej restauracji, to drugi rzut oka jest właśnie na logo, by sprawdzić, z kim ma do czynienia. Jeśli więc zależy Ci, by Twoje logo poszło za ciosem pierwszego wrażenia i zapadło w pamięć klientowi, posłuchaj, o czym pamiętać, projektując lub zlecając projekt swojego logo. Element pierwszy to prostota. Twoje logo wcale nie musi zawierać wszystkich informacji o Twojej firmie, łącznie z N I P-em. Jest wręcz przeciwnie. Im prościej, tym lepiej. Pomijając fakt, że od dawna panuje trend upraszczania przekazu, zarówno w stronach W W W, jak i w brandingu, to proste logo będzie ponadczasowe. Żeby była jasność, to nie zawsze oznacza sam napis bez sygnetu, czyli akcentu graficznego. Jednak bardzo skomplikowane wzory, dodatkowo z gradientami, figurami trzy D i innymi atrakcjami, będzie zbyt złożone, by odbiorca był w stanie je szybko przeanalizować. Większość z nas widzi logo firmy przypadkiem, jadąc samochodem, przewijając media społecznościowe czy mijając w pośpiechu nową restaurację. Dlatego proste logo szybciej trafi przez oczy do mózgu odbiorcy niż rozbudowany konstrukt. Zauważ, że największe marki mają bardzo proste loga. Spójrz na Apple, Nike czy Facebook. Niektóre z tych marek przechodziły metamorfozę. Pamiętasz, jak wyglądało pierwsze logo Apple? Zawsze jednak szły w stronę upraszczania znaku. Jak w przypadku głośnego dziś case'u Jaguara, który zrezygnował z wizerunku tytułowego zwierzaka na rzecz prostej, ale jednak oryginalnej typografii. Dlaczego prostota działa? Po pierwsze, ułatwia zapamiętanie. Po drugie, jest bardziej uniwersalna, dobrze wygląda w różnych formatach i na różnych platformach. Po trzecie, minimalizuje ryzyko wizualnego chaosu.
Jeśli nadal masz wątpliwości, czy proste logo spełni swoje zadanie, dodam tylko, że wizerunek marki to nie tylko logo. To również inne elementy wizualne oraz działania, które podejmujesz wokół swojej marki. Bo branding to całość przekazu. Od strony W W W po reklamy, a nawet treść maili do klientów. Więcej o tym, czym jest branding, mówię w odcinku szóstym. Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka, a ja nazywam się Sylwia Sitkiewicz i od prawie piętnastu lat projektuję grafiki dla klientów, którzy chcą więcej niż przeciętność. Dzięki mojej pracy marki otrzymują nowe, świeże wizerunki, a biznesy rosną w siłę. Jeśli i Ty potrzebujesz takiego wsparcia, skontaktuj się ze mną mailowo na adres sylwia małpa creojungle kropka p l lub zostaw komentarz pod odcinkiem. Element drugi to unikalność. Proste logo nie oznacza dla marki niejakości i braku własnego charakteru. Wręcz przeciwnie, dobrze zaprojektowane logo, nawet nieskomplikowane, będzie Cię wyróżniać. Można to osiągnąć oryginalnym sygnetem, ciekawą typografią czy niecodzienną kolorystyką. Takie logo będzie łatwe do zapamiętania i, co ważniejsze, do późniejszej identyfikacji przez klienta, który chciałby Cię odnaleźć wśród podmiotów o podobnym profilu działalności. Przykłady. Nieśmiertelny Apple. Swoją drogą, czy wiesz, dlaczego jest tam akurat nadgryzione jabłko, które nijak nie kojarzy się z komputerami? Jeśli tak, daj znać w komentarzu. Niemniej znana Coca-Cola, której logo składające się z dość ozdobnego logotypu jest charakterystyczne i niepowtarzalne. Czekolada Milka, której jedyny w swoim rodzaju fiolet zapadł w pamięć całym pokoleniom. Element trzeci to zgodność z wartościami marki. Mówiłam to już wcześniej, ale powtórzę jeszcze raz. Logo powinno być odzwierciedleniem dobrze przeprowadzonej strategii. Tylko w ten sposób zachowa zgodność z misją i wartościami marki i trafi do odpowiednich odbiorców. Jeśli więc zależy Ci na dotarciu do Twojego wymarzonego klienta, Twoje logo powinno być dla niego zrozumiałe i atrakcyjne. Dlatego zanim zlecisz mi projekt swojego logo, dokładnie poznaj swoich odbiorców. Na pewno o to zapytam podczas naszego wirtualnego spotkania przy kawie. Przykłady to logo Starbucks. Wprawdzie nie kojarzy się bezpośrednio z kawą, ale nawiązuje do morskiej syreny, co podkreśla globalny charakter marki. Logo W W F, które przedstawia pandę, czyli symbol ochrony zagrożonych gatunków. Element czwarty to kolory. Psychologia kolorów to temat na osobny odcinek albo nawet dwa. Nie będę więc wchodzić tutaj w szczegóły. Na pewno jednak zdajesz sobie sprawę z tego, jak duży wpływ na postrzeganie Twojej marki ma kolorystyka. To, czy dany akcent graficzny zapadnie nam w pamięć, może mieć ścisły związek właśnie z kolorami. Działają one trochę podprogowo. Ich nieuświadomiony wpływ na nas jest naprawdę silny i nie powinno się go lekceważyć. Ten sam kolor w połączeniu z różnymi innymi kolorami może wywoływać różne skojarzenia. Doświadczony projektant powinien bardzo zwracać uwagę na to, czy proponowana paleta barw oddaje emocje, które chce przekazać marka.
Czasem jednak warto pokusić się, by pójść nieco inną drogą niż konkurencja. Dobrze jednak przemyśl takie rozwiązanie, zanim się na nie zdecydujesz. Istnieje bowiem ryzyko braku zrozumienia Twojego przekazu ze strony klienta. Element piąty to czytelność i wszechstronność. Twoje logo musi wyglądać dobrze zawsze i wszędzie. To wymóg czasów, gdy użytkownik może spotkać się z Twoją marką w przeróżnych miejscach, od małego smartwatcha po wielką reklamę outdoorową. W każdym z tych przypadków Twoje logo powinno być czytelne i rozpoznawalne dla użytkownika. Powinno jednoznacznie mówić, że Twoja marka to Twoja marka i żadna inna. Dlatego dobrą praktyką w designie logo jest projektowanie również dodatkowych wersji, takich jak wersja skrócona czy sygnet lub ikony do aplikacji. Żaden z tych elementów nie może być przypadkiem. Element szósty. Ponadczasowość. Tworząc markę zapewne nie robisz tego na chwilę, tylko raczej patrzysz długoterminowo. I tak też planujesz swoje posunięcia. Twoje logo też powinno wpisywać się w tę filozofię. Tworzysz je przecież po to, by reprezentowało cię w świecie przez długi czas. Dlatego nie ulegaj chwili, gdy zobaczysz coś naprawdę fajnego. Nie zawsze fajne dla kogoś jest odpowiednie dla ciebie i twojej marki. Daj sobie czas na ochłonięcie i przemyślenie, czy naprawdę akurat takie logo pasuje do ciebie i będzie coś mówić twoim klientom. Dotyczy to zresztą całej identyfikacji wizualnej. Zmienianie co chwilę wizerunku marki spowoduje tylko chaos i odpływ klientów. Wiem, jak silna jest czasem pokusa, by wdrożyć od razu coś, co nam wpadło w oko. Jednak budowanie marki i jej świadomości w głowach klientów to proces długotrwały, dlatego nie powinny zakłócać go ciągłe, chaotyczne zmiany. Kusi cię, by natychmiast wypróbować nową paletę barw? Najlepsza rada, jaką mogę ci dać w tym przypadku, brzmi: usiądź na rękach i przeczekaj stan euforii. Podsumowując, dobre logo to inwestycja w przyszłość twojej marki. Niezbędna, bo będzie ono pracować na twój wizerunek przez lata. Odpowiednio oprawione pozostałymi elementami i działaniami będzie wizytówką twojej marki. Zadbaj więc o to, by pasowało do niej jak ulał i było jej najlepszym ambasadorem. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy twoja marka wygląda jak powinna, pobierz checklistę, link znajdziesz w opisie odcinka i sprawdź to. Dzięki niej dowiesz się, które elementy wizualne twojej marki mają się świetnie, a którym przydałby się lifting. Koniecznie podziel się wynikami w komentarzu. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie wartościowy. Zapraszam Cię do śledzenia tego podcastu. Zasubskrybuj mój kanał, by nic Cię nie ominęło. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawisz mi kilka gwiazdek. Dzięki temu treści, które tworzę, dotrą do większej ilości osób. Do usłyszenia w następnym odcinku.